Ma na koncie rekordową liczbę 21 nominacji do Oscara. Mimo upływu dekad nie ma sobie równych. Bohaterką tego odcinka mojego programu o telewizji i kinie jest Meryl Streep. Ja nazywam się Karolina Pasternak i gorąco zachęcam Państwa do subskrybowania mojego kanału. Rok 1978. Miejsce: plan filmu Sprawa Kramerów. Atmosfera jest lodowata, napięcie sięga zenitu. Dustin Hoffman, grający męża, który walczy o opiekę nad dzieckiem, dokonuje bardzo nieuczciwej prowokacji. Meryl Streep gra jego żonę. W jednej ze scen, zupełnie niespodziewanie, Hoffman wymierza nagle Meryl Streep policzek. Uderza ją otwartą dłonią w twarz, doprowadzając wówczas 29-letnią aktorkę do łez. Po latach Hoffman przeprosi za swoje zachowanie na tym i na innych planach, ale wtedy na planie Sprawy Kramerów Streep jest z tym, co się wydarzyło, zupełnie sama. Scenariusz napisany z męskiej perspektywy przedstawia jej postać, Joannę, jako egoistkę, która rzuciła rodzinę. Streep od razu wyczuwa, że to jest kompletny fałsz i walczy o swoją bohaterkę. W nocy przepisuje kluczową scenę sądową, nadając jej głębi i uzasadniając motywację kobiety, która dusiła się w roli matki i w roli żony. Następnego dnia przedstawia swoje poprawki reżyserowi, a ten włącza je do filmu. Sądowa scena ze Sprawy Kramerów przechodzi do historii kina, a później przynosi Meryl Streep jej pierwszego Oscara. Od tamtej pory zdobyła już dwa kolejne, a także absolutnie rekordową liczbę 21 nominacji do tej statuetki. Co zaskakujące, jej kariera mogła w ogóle się nie wydarzyć. Gdy jako młoda absolwentka uczelni poszła na swój pierwszy casting do filmu King Kong, producent, bardzo znany wówczas w branży Dino De Laurentiis, powiedział po włosku do swojego syna: po co przyprowadziłeś mi tę brzydulę? Nie miał oczywiście pojęcia, że Meryl Streep rozumiała i mówiła po włosku, więc kompletnie go zakasowała, gdy odpowiedziała w jego języku. Miała powiedzieć coś takiego. Przykro mi, że nie jestem wystarczająco piękna, by zagrać w pańskim filmie. To była zapowiedź siły, inteligencji i godności, które stały się jej znakiem rozpoznawczym. A także esencja jej fenomenu, połączenie żelaznej dyscypliny, intelektualnej przenikliwości i głębokiej empatii, która nie pozwala jej wyłącznie grać, naśladować, odtwarzać, ale przede wszystkim głęboko rozumieć swoje postaci. Nigdy nie byłam pewna swojej urody, przyznała w jednym z wywiadów. Dlatego od początku wiedziałam, że muszę postawić na coś innego, na prawdę postaci. Streep swój warsztat wykuwała w najlepszych szkołach, w Vassar College i Yale School of Drama. Pierwotnie marzyła o tym, aby śpiewać w operze i stąd wzięła się jej niezwykła umiejętność panowania nad głosem, mistrzostwo w opanowywaniu akcentów. Przez wiele lat uczyła się śpiewu operowego. Dla Meryl Streep technika nigdy nie była celem samym w sobie, była narzędziem, kluczem, który pozwala jej otworzyć drzwi do duszy postaci. By zagrać Margaret Thatcher w Żelaznej Damie, spędziła miesiące studiując jej sposób poruszania się, mówienia, Ale zrobiła to po to, by zrozumieć samotność i kruchość kobiety u władzy. Jej metoda polega na totalnej transformacji. Do roli w Wyborze Zofii nauczyła się na przykład mówić po polsku i po niemiecku. Scenę, w której jej bohaterka musi dokonać niewyobrażalnego wyboru, zagrała tylko raz. Było jedno ujęcie, więcej nie było potrzeba. Zagrała to tak poruszająco. Za jej niezwykłą zdolnością do portretowania cierpienia kryje się osobista tragedia. Jej pierwszą wielką miłością był aktor John Cazale, Fredo z Ojca Chrzestnego. Związek trwał około 2 lat, od momentu, gdy poznali się w 1976 roku, aż do jego przedwczesnej śmierci w marcu 1978. Gdy zdiagnozowano u niego raka płuc w fazie terminalnej, Streep była u jego boku bez przerwy. Porzuciła wszystko, by opiekować się nim aż do jego śmierci w 1978 roku. To doświadczenie bólu i straty przeniosła na ekran w swojej przełomowej roli w Łowcy Jeleni, tworząc postać Lindy z porażającą autentycznością. Meryl Streep urodziła się w 1949 roku na przedmieściach New Jersey w rodzinie z amerykańskiej klasy średniej. Ojciec Harry był dyrektorem firmy farmaceutycznej, mama Mary miała zacięcie artystyczne. Mary miała piękny operowy głos, wypełniała dom śpiewem i zachęcała córkę do bycia ekspresyjną. To matka nauczyła Meryl Streep, że siła kobiety nie leży w dopasowywaniu się, lecz w świadomym kierowaniu własnym losem. W liceum Meryl była cheerleaderką i królową balu z farbowanymi na blond pięknymi włosami. Ten wizerunek dziewczyny popularnej był jednak tylko maską, pod którą kryła ogromne zawodowe ambicje. Już wtedy pobierała lekcje śpiewu operowego, marzyła o scenie. Bardzo wcześnie zrozumiała też jednak, że społeczeństwo oczekuje od kobiet odgrywania bardzo określonych ról. I ten właśnie temat, stereotypowe oczekiwania od kobiet, stał się leitmotywem jej wczesnej twórczości. To, co wyróżnia Streep na tle innych gwiazd, to zdecydowanie jej prywatność. W świecie, w którym prywatne życie gwiazd jest dziś towarem, Meryl Streep dokonała rzeczy niemalże niemożliwej. Zbudowała wokół siebie i swojej rodziny sanktuarium. Jej historia miłosna była daleka od hollywoodzkich schematów. Pół roku po śmierci Johna Cazale, pogrążona w żałobie, musiała opuścić ich wspólne mieszkanie. Z pomocą przyszedł do niej jej brat, który przyjechał do niej z wizytą i zabrał swojego przyjaciela, rzeźbiarza Dona Gummera. To właśnie Don Gummer zaoferował wtedy Meryl Streep lokum w swojej pracowni. Zaczęli się przyjaźnić, a z głębokiej przyjaźni zrodziła się Miłość. Pobrali się jeszcze w tym samym roku i stworzyli jeden z najtrwalszych i najbardziej dyskretnych związków w branży. Związek przetrwał bardzo długo, bo aż 4 dekady. Ogłosili separację w 2017 roku. Mają razem czwórkę dzieci, syna Henry'ego i córki Mami, Grace i Louise, z których troje poszło artystyczną drogą. Meryl Streep opowiadała wielokrotnie w wywiadach, że to właśnie stabilne rodzinne życie, chronione przed mediami, było dla niej przez dekady kotwicą. Zupełnie inne podejście miała do pracy. Jej siłą w aktorstwie nie jest tajemniczość, nie jest prywatność, a coś przeciwnego całkowita transparentność emocji. Z zadowoleniem przyjmuje pozycję najlepszej rzemieślniczki w branży. Jej magia nie polega na niedopowiedzeniu, lecz na absolutnym odsłonięciu duszy, bólu, radości, prawdy. Widać to w jej mistrzowskich rolach. Joanny Kramer w Sprawie Kramerów. Ta kreacja to faktycznie mistrzostwo w znajdowaniu empatii dla postaci, którą tak łatwo byłoby potępić. Zamiast potwora pokazała kobietę w kryzysie egzystencjalnym, co w tamtych czasach było aktem rewolucyjnym. To nie była tylko gra aktorska, to była intelektualna i emocjonalna obrona prawa kobiety do bycia skomplikowaną. Z kolei w Wyborze Zofii Streep przeprowadziła na ekranie wiwisekcję duszy złamanej przez historię. Jej ciało, spojrzenie, gesty opowiadały historię bólu, który nosi w sobie bohaterka. Kulminacyjna scena wyboru, którą zagrała w jednym rozdzierającym serce ujęciu, to absolutny szczyt aktorstwa. Moment tak bolesny i autentyczny, że na zawsze zapada w pamięć. Choć ja osobiście najczęściej wracam do jej kreacji w Łowcy Jeleni z 1978 roku. Meryl Streep gra tu Lindę, młodą kobietę z robotniczego miasteczka w Pensylwanii, której narzeczony i przyjaciele wyruszają na wojnę w Wietnamie. Zagrała tu z niezwykłą, niemal dokumentalną naturalnością. Dramat bohaterki rozgrywa się w spojrzeniach, w zawieszeniu głosu, w cichej rezygnacji. Ból i kruchość, które przeniosła na ekran, były wstrząsająco prawdziwe. Bohaterką tego odcinka mojego programu była Meryl Streep. Ja nazywam się Karolina Pasternak i gorąco Państwa zachęcam do subskrybowania mojego kanału, a także, a właściwie przede wszystkim, żebyście dzielili się ze mną Państwa Waszą pasją do kina. Które role Meryl Streep lubicie najbardziej? Jakich aktorów, aktorki, reżyserów, reżyserki chcielibyście oglądać w kolejnych odcinkach? Jestem tu dla Państwa. Z ogromną radością będę opowiadać o kolejnych postaciach. Dzisiaj dziękuję już za uwagę i do zobaczenia niebawem. Pozdrawiam.